Zapytacie mnie, jak zamienić 20 zł na prawdziwe złoto? No to pokazuję. Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dziś spotykamy się, ponieważ dziś wychodzi LEGO Ninjago, nowy numer wraz z świetną figurką łowców szponów i po kolei. Jak już wspominałem w swoim suchym intro, musicie na ladę położyć 20 zł, ale w zamian dostajecie naprawdę przepiękny dodatek, bowiem jest nim łowca szponów oraz jeszcze karta. A, i lanca. Karta to w tym przypadku jest Lloydoni. Jak czytać to szybko, Lloydoni, Lloydoni, Lloydoni. To brzmi tak po włosku, wiecie. Lloydoni.
Margarete.
Jeżeli interesują was mega fakty o fuzji, kopsy i ary, to lepiej nie mogliście trafić. Rozpocznijmy sobie aplauzem dla katany i garścią informacji o naszym łowcy oraz szybkim wytłumaczeniem hierarchii w łowcach szponów. O, tu ta Beatrix jest. Jest też sporo labiryntów, łamigłówek i zagadek, no jak to w tych gazetkach. Co? Ucieczka w dżungli? Przecież to nie ten sezon! Brudy, burdy i Nie, nie ma nic więcej. Ale jest duch W, który został prawie jak Jedi. Nie no, żart, komiksu oczywiście wam spoilerować nie będę, ale zaspoileruję wam tylko jedno. Będzie dość dużo wrum i innych onomatopej. Na środku jeden plakat z Raptonem i drugi z Sorą oraz Zane'em. Pojawia się również i nasz Arin z zeszłego numeru z harpunem, w sensie w zeszłym numerze miał trochę inny outfit, ale wiecie, chodzi o bohatera. Ale i nasz łowca z tego numeru też. Wszystko co dobre kiedyś się kończy, a więc koniec komiksu również następuje. I coś, co mi się bardzo podoba, mrowie krain, czyli wytłumaczenie, nie wszystkich oczywiście, bo tego jest zbyt dużo, ale mniej więcej wytłumaczenie kilku z krain, znaczy wytłumaczenie, no opisanie i przypomnienie. Chciałbym kiedyś dostać całą taką książkę, gdzie mamy do czynienia z pełnym wytłumaczeniem uniwersum Ninjago. Jesteś wszechstronny z każdej strony? No to te strony są dla ciebie! Jest i również tutaj konkurs, ale sorry, ja mam ważniejsze rzeczy i skoro powiedziałem sorry, to co tutaj dużo gadać? Sora, moi mili. 28 listopada, niecały miesiąc, Sora będzie w kolejnym numerze, niesamowicie się jaram, bo po Arinie i teraz Sorze i tym wszystkim, co zostajemy, mogę śmiało stwierdzić, że no chyba teraz w tym roku Ninjago będzie w moim top 3 gazetek LEGO. Oczywiście filmik z topką gazetek z 2023, oczywiście jak rok rocznie wleci, znaczy nie, że rok rocznie z 2003, wiecie o co chodzi, wcześniej było inne. Dobra, przejdźmy do dodatku. Bo ile bym tu nie gadał i nie biadolił, nie rzucał swoimi suchymi tekstami, tak nie będzie to tak dobre jak tutaj ten łowca. Początkowo przyjrzymy się tutaj tej jego lancy i jest naprawdę okej. Sama ta końcówka to jest jeden element, jeżeli go nie posiadacie, pewnie większość z was go ma i teraz mówię te takie banialuki.
Ja wiem.
Ale wiecie, o co mi chodzi, że piękny element, który pasowałby chociażby do tego cyfrowego też sezonu, jak dla mnie Ninjago. Świetna jest ta broń, tym bardziej możemy ją sobie również tutaj chwycić, naprawdę mega wow. I ja nawet dla samej broni chętnie bym sobie drugi numer jeszcze mógł tutaj nabyć. Sama figurka to już jest naprawdę, tak jak mówiłem na początku, złoto. Jak dla mnie nawet tej zbroi mogłaby nie mieć, spójrzcie, cztery oczy wystające nam z tej maski. No naprawdę, to mi pasuje do tak wielu klimatów, nie tylko jakichś Star Warsowych kosmitów, ale nawet jakichś cyberpunkowych przeróbek i tak dalej. Złota zbroja, w ogóle ta zbrójka też jest oczywiście taką, którą posiadam pierwszy raz, tu już z takimi hakami, żeby sobie odwiesić jakieś ręczniki czy coś na ramieniach. Z tyłu możemy jeszcze to tak zaprezentować i pozwolę sobie to zdjąć. W ogóle do jakichś Majów mi to pasuje, do jakichś Azteków. Ta maska, oczywiście mówię o tym nakryciu głowy, o tym hełmie, jest przegenialna. Co ciekawe dla mnie, bo uważam, tutaj mamy łeb z jednej strony z czterema oczami, ale ten również mógłby być, prawda? Czy to, żeby nie mogłyby być oczy? Chyba by mogły. Powiem wam szczerze, dla mnie nawet bez tego by się wybronił jako taki cywil, no bo przecież musimy wiedzieć, że to też byli gdzieś tam cywile pod tymi zbrojami. Wszystko proszę bardzo, jak wygląda jeszcze bez niczego. Już teraz jest na tyle legitną, fajną figurką, że ja widzę coraz więcej tych oczu, bo oprócz tego, że widzę tu oczy, już widzę powoli oczy też na brzuchu i oczy na kolanach, to się robi niepokojące, ile tych oczy na plecach, o Jezu, jeszcze oczy w... Oczywiście kraina Ninjago jest niebezpieczna, w sensie dla nich, gdy pojawią się ninja, więc ja mu jednak przywracam na głowę cały rynsztunek oraz na ramiona. Naprawdę tak wiele świetnych elementów, sama figurka w sobie już bez tego rynsztunku jest naprawdę dobra, a z nim to już w ogóle genialna. I po raz kolejny muszę powiedzieć to, co mówię bardzo często na recenzjach magazynów Ninjago. Dla mnie to niekoniecznie jest związane ze światem Ninjago. Często te magazyny kupuję po prostu, bo te figurki no są wykorzystywalne w innych uniwersach. Nie wiem, czy pamiętacie, jak chociażby z Raptona zrobiłem przecież Cyklopa. Mógłbym tu naprawdę dużo, długo je wyciągać i tak dalej. Przecież tych wszystkich wężonów możemy sobie śmiało porobić, wiecie, jakichś gwiezdnowojennych złoli, czy nawet dobroli, rebeliantów, czemu by nie. Z tego maskowego jakieś halloweenowe, przecież idzie taki, wiecie, teraz okres halloweenowy, czemu by nie. I naprawdę to jest świetne, jak ten świat pasuje do wielu naszych światów. Możemy je naprawdę fajnie kustomizować, coś z nimi zrobić. Dlatego śmiało polecam wam, tak jak mówię, ten magazyn, nawet jeżeli nie jesteście fanami Ninjago, ale myślę, że też nie muszę już tak naprawdę namawiać, bo pewnie mało kto ogląda ten film, a macie już buciki na nóżkach w drodze do kiosku, tym bardziej, że się ciepło. Od dzisiaj, od ostatniego dnia października ten magazyn jest, więc kupcie, bo jutro kioski zamknięte, więc będzie ciężej. Dzięki, że byliście, nie ciężej wam będzie nadrobić inne filmy na moim kanale, których jest tak naprawdę sporo, więc dzięki, że byliście. Bye!